W tamtych scenach masz opaskę. Co u ciebie słychać? Czy byłaś dzisiaj grzeczną dziewczynką? Daj buzi, daj buzi, daj buzi. Mua! A teraz daj mamie buzi, no. Mua! Masz? Dasz mi? Dziękuję. Wow, chodź zobaczymy, jaka jesteś już duża. No, masz z osiemdziesiąt centymetrów. Proszę. Chodź, idziemy do pokoju, pomierzymy inne rzeczy.
Dobra, akcja.
Chodź. Pa, pa. No chodź, idziemy. Szybko, no, chodź. No, dzisiaj była w przedszkolu. Nie no, okej jest. Podoba jej się dużo dzieci i w ogóle. Teraz się bawię w końcu trochę sama. No. Nie, nie, nie ma go, jest w delegacji. Wyjechał dzisiaj rano. Ma niby jutro wieczorem wrócić. Zobaczymy, czy zdąży na naszą rocznicę. Idź, Lilanka, się pobaw tam. Widzisz, jest zabaweczka. No. Nie no, ciężko jest, wiesz, jak ja nawet nie mogę sama nic zrobić, tylko wszędzie za mną łazi. No. No, idę, wiesz co, już ją kąpać, bo jest późno i ten. I najwyżej jak coś, to się jutro zgadamy, dobra? No, no, buziaczki, pa. No, co tam chcesz? Co ty chcesz? Co to?
Ja?
Co? Co tam widzisz? W twoim pokoiku coś jest? Co byś chciała, jakąś zabaweczkę stamtąd? Tak? Lila? Chcesz jakąś zabawkę? Chodź zobaczymy. Co? Coś tam jest? Lila? Chodź sprawdzimy.
Nie ma tu nic ciekawego, widzisz? Chodź, idziemy do pokoju, tam się pobawimy. O, tu możemy się pobawić. Opsa. Tam nie ma nic. Chodź. Chodź, pokażę. Czemu nie ma zasięgu? Widziałaś to, Lilianka? Poczekaj, mamusia zadzwoni szybko do tatusia. Patryk? Patryk, odbierz. Patryk, odsłuchaj tą wiadomość jak najszybciej. No, ktoś jest chyba u Liliany w pokoju. Co jest z tym zasięgiem, no? Lila! Liliana! Mm. Liliana? To nie masz iść. Co, chcesz coś z pokoju?
Jeszcze raz, na nowo. Bo ostrości nie ustawiłem.
Co za pajac!
No ty.